Cześć, siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu Majstra na kanale. <clears throat> Majster dzisiaj nie na garażu, na huśtawce. A co? Ileż to można rąbać w tym garażu i w garażu i ciągle w garażu i w garażu. Majster dzisiaj na huśtaweczce, na rancho. Bo robota jest. Na garażu są wozy, przyjechały fajne wozy, ale pozamawiałem dopiero dzisiaj części. W sumie takie szybkie roboty. A przyjechał, jeden przyjechał z bardzo daleka, bo aż spod Warszawy. Tak, wozy stoją na garażu, a majster się huśta na huśtawce na swoim rancho. Pozamawiane części do tych wozów, małych, malutkich takich wozików. Zobaczycie sami zresztą, bo będziemy nagrywać. Także pozdrawiam tego pana, który przywiózł autko aż spod Warszawy. I no to auto stoi, a ja się huśtam na huśtawce, nie? Robota leci, nie żartuję. Tam akurat chłodnica trzasnęła. Już jest zamówiona, jedzie. Więc majster ma chwilę czasu. Oczywiście majster nie odpoczywa, tak tylko przyszedłem sobie pohuśtać się, zobaczyć, jaką dzieci tu mają radochę. Ale ogólnie idziemy pracować. U góry stoi gwiazda, kosiarka i muszę ogarnąć ten temat, bo nie wiem jak u was, ale u nas ciągle pada. Ostatnimi czasy cały czas pada i trawa strasznie rośnie, trawsko rośnie tragikomicznie, naprawdę masakra. Zaraz wam pokażę. Dobra, już idę, idę. Już się biorę za robotę. Tu akurat już mam skoszone. Ogarnialiśmy to z Andzią ostatnio. Tu, ale został tu jeszcze jeden kawałek. Tu jest chyba z 10 arów, czy 15 i u góry jeszcze tam parę rzeczy i tam jeszcze w lesie trochę trzeba przeciąć drogę i o. Wiecie jak to jest, o. Ten kawałek muszę zmucić dzisiaj, bo po prostu nie było kiedy, nie było czasu. Trawa już wyrosła dość duża. Sami widzicie. Kurczę, znowu trzeba będzie dwójką jeździć, żeby to zmucić. Trzeba naostrzyć noże i ogień. Ale traktorek da radę. Mówię, tu będzie z 10 arów. No myślę, że będzie, no. Ogarniemy na spokojnie. Tutaj rosną majstra drzewa klonowe. Nie klonowe, co ty mówisz? Jak to się nazywa? No? No, jak to się nazywa?
Tlenowe. Drzewa tlenowe. Majster zasadził w tamtym roku. I co? Jakoś to przezimowało, wyrosło. Pnie się to do góry. Zobaczymy. Tu wam pokażę, jest jedno takie większe. To było w sumie też małe, ale jakoś tam się wybiło i rośnie. Tu jest następne, tylko że mniejsze. Ale też puściło i rośnie ładnie. O kurczę, to jest coraz większa ta trawa. Nie wiem, jak ja to dzisiaj ogarnę tą kosiareczką moją. Ale może pójdzie. A tu jest jedno z tych największych drzew. I kurczę, nie wiem. Obsiekałem tu ostatnio motyczką, żeby to sobie ładnie rosło. Drzewo tlenowe. Tylko nie wiem, bo wypuściło dwie sztuki. Idzie sobie, o. Od korzenia prosto. I teraz nie wiem, czy jedno mam usunąć, czy zostawić obie. Jakbyście mieli uprawiali coś takiego albo wiedzieliście coś na ten temat, to dajcie znaka, co mam z tym zrobić. Ten badyl usechł, taki był w tamtym roku i to wyrosło teraz, no nie wiem. Zobaczymy, co z tego będzie dalej. Mówię, dużo deszczów u nas ostatnio, bardzo dużo. No i co, tu mam majster trochę drewna. To trzeba jeszcze porąbać, ale mam na wanie siekierkę. Już większość już zwiozłem, to jeszcze zostało. Trzeba było to troszkę porąbać co niektóre i wrzucić na busa i zawieźć pod garaż, a to nie wiem. Nie wiem, co ja z tym zrobię, bo agregat mi się zepsuł. Myślałem, że sobie tutaj stolik położę, podłączę agregat i cyrkularką cykfuch. I też będzie do garażu, no bo czego by miało nie być? Takie patyki, ale będzie paliło. Ale nie wiem. Ten kurczę agregat właśnie pasowałby naprawić. No bo pasowałoby coś tu już robić, nie? To tylko się kosi, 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 kosi. Z lasu właśnie tutaj przecinałem trochę u góry, bo to takie barachło było haziabazie. No a w sumie majster w piecu w garażu spali zimą, nie? Przynajmniej za free. Ale mówię, to cała strona jest przecięta. Od drugiej strony, tam jak kosiarką będę jeździł, to może wam pokażę. Coś nagram. I co? Tu trzeba skosić, bo też się trawa puszcza. Kosiara jest. Tylko noże będę musiał naostrzyć. Padł mi akumulator, a mam na pace drugi. Ten już padł całkiem, wymienimy. Zobaczymy, jak to będzie działać, czy będzie. I tyle. Ostrzymy nożyki i do przodu. Dobra, bo to jeszcze akumulator trzeba zmienić, noże naostrzyć. Łe, do koszenia jeszcze co najmniej jeden browar, nie? Wiecie, jak to jest.
Na działeczce u siebie, tak? Nie wiem, co tu się stało z tym akumulatorem tak naprawdę. 2 lata. Znaczy, podejrzewam, co się stało. Majster po prostu sobie pozakładał LEDy. Do przodu to chyba widzieliście nieraz zimą. I co? I głąb jeden nie zrobił sobie wyłącznika, nie? Tylko cały czas zapłon jak się włączało, to te LEDy działały. Podejrzewam, że chyba to mi rozwaliło akumulator. Dlatego zaraz to porozpinam. I trzeba będzie to jakoś przerobić na włącznik po prostu. A, bo ten już nawet nie przyjmuje prądu. Także z niego już nic. Tu mamy drugi. I co? Plus minus. Aha, tu jest napisane, dobra. Czyli co? Minusem w tą stronę. Byłoby dobrze. Ten jest większy. Ten jest 32. Tamten był 24. Także zobaczymy, czy to nam coś da, że on jest większy. Zapłon, o, włączony, zostawiony na włączonym zapłonie. Może i raz włączy. Czort wie, może i zostawiłem gdzieś kiedyś. Tak czy inaczej kosiłem, kosiłem i zdech. Jakie to dziwne mi trochę było. No ale co, nic mu nie poradzę. Trzeba było kupić nowy, 200 odpalić, 250 nawet chyba. No i tyle. Co za ostrym? Ostry stoi. Tam jest rurka od przelewu na wtryskach do wymiany. Mam ją ze sobą nawet. Może jeszcze dzisiaj mi się uda wymienić. No i co? Kurde, no dyk! Jak to się stało, że on zapalił bez ssania? No nic, mam nadzieję, że go będzie ładować. Dobra, jeszcze noże. Noże trzeba powykręcać.
Zapalił gad na dyk. Fajna walizeczka, podoba się wam? 13 albo 14, chyba 14. Taka podstawowa ja to, ale powiem wam, że sprawuje mi się bardzo dobrze. Zresztą ja i tak lecę na biedronkowych już od dawna. Bo jak się klucz urwie, to przynajmniej nie szkoda. 14, chyba 14. No na pewno 14. Od czort to skręcił tak. Majster skręcił. DeWaltem. Teraz ciekawe, kto to odkręci. Właśnie tak kurde bez sensu. Ten nóż się tu odkręca. Że on zapalił od strzała bez ssania. Na tamtym akumulatorze musiał mieć ssanie. I co? No taki trochę pozaginany, no. Troszkę go przeszlifujemy. I będzie, nie? Wziąłem ze sobą, bo wiedziałem, że się przyda. Czemu tego ostrzę? Bo tak był ostrzony od nowości.
Więc ja go tak zaostrzam. Ostrzę, zaostrzam, ostrzam. Może dół też by podciągnął trochę, czy nie? Chyba nie. To ogólnie powinno być zjechane chyba aż te garby wszystkie, ale tak to jak kurczę, te noże moment zetnę. Są pozawijane tak trochę. Pewnie się nie powinno, ale... A co? Zobaczymy, czy to coś pomoże, czy nie. Dobra. Ostrzę drugi i widzimy się potem. Słuchajcie, mały update'ik i niestety awaria. Tyle udało mi się skosić, przeleciałem parę razy. Tak w sumie tylko. I kosiarka została tam na dole. Traktorek.
Nie wiem, czym ja ją teraz stamtąd wyciągnę, bo rozleciał się pasek od jazdy. Wszedł pewnie między noże, spadł, zaciągło go i tylko mi się udało znaleźć ten kawałek z numerami. Okazało się, że to jest <clears throat> pasek z Husqvarny. Sprawdzałem na Allegro, tam coś koło 8 dych. No ale się rozleciał. Nie wiem dlaczego. No w sumie ten pasek nie był wymieniany, odkąd kupiłem ten traktorek. Może był faktycznie gdzieś pęknięty. Nie zauważyłem. No i trzasnął. Tak czy inaczej jest teraz lipa, bo tak. Gwiazdą na dół nie zjadę tam, po tej trawie. Znaczy zjechać zjadę, ale na pewno już nie wyjadę. BMki nie mam, bo jest zepsuta. To też będzie na filmie, pokażę wam, o co chodzi z BM-ką. Chrupło, trzasło i na razie stoi. Czekam na Andzie. Może malczanem. Myślicie, że wyciągnę tutaj malczanem tego traktorka do góry? Czy tu malczan w ogóle sam wyjedzie po tej trawie? No nie wiem, zobaczymy. Muszę go jakoś ściągnąć do góry. Dobrze, że mam na pace siekierę, to sobie drewno porąbię, chociaż wrzucę na gwiazdę. No bo co? Coś trzeba robić, tak? Także mówię, no objechałem tylko parę razy. Naście. Może paręnaście razy. O, tak to wygląda. O. Tak rośnie sobie drzewko tlenowe. O, widzicie? Super. No i co, ale na dole jest trawa bardzo duża. Dopuściłem do dużej trawy. No i jest lipa teraz, bo teraz nie idzie tego zmusić. Dwa razy trzeba śmigać po jednym razie, żeby to zmieliło. Bo ile silnik nie stawia oporu i muci, to noże nie nadarzają. Nie wiem dlaczego. Nie chcą tego ciąć. Musiałbym całkiem chyba jedynką tu jeździć. No jest lipa. Jak tak dalej pójdzie i nie naprawię tego traktorka, to pewnie będę musiał przyjechać ciągnikiem ruskim i zmusić to bijakową. A tego bym nie chciał, bo znowu narobię dołów tutaj i to takie nierobota też. No ale nic, dobra, to ja się pewnie biorę za tą kubkę. Biorę wana. Zjadę sobie tutaj z przyczepką. Wezmę siekierę, słoneczko już troszeczkę niżej, więc już tak nie praży. I coś tam pewnie będę działał, nie? Byłem zobaczyć na malinki. Wczoraj, w tamtym roku posadziliśmy to późno na jesień. No ale się przyjęły ładnie. Nie wiem, czy będą jakieś owoce w tym roku, czy nie.
Coś chyba będzie. Jakieś kwiaty tu były. Jak były pszczoły, to będą owoce. Zobaczymy. Były tu też posadzone różne drzewka. Jedne się przyjęły, drugie nie. Strasznie buja się tu koniczyna. W sumie fajnie, cieszę się, że tak jest. Bo będzie ładny trawnik. I powiem wam, że tak sobie jeździłem na tej kosiarce i tak myślałem, myślałem. I powiem wam, że wymyśliłem taki myk, że skoro pole tu już leży tak i tak ja tu jeszcze nic nie robię, jeszcze się nie buduję, zostawię to chyba na przyszły rok. Może zaczniemy działać. I tak tu koszę, i tak tu koszę. To jakbyście chcieli, jak bylibyście gdzieś w Bieszczadach, ci co oglądają ten kanał, motocyklem, samochodem, czymkolwiek, i jak mielibyście płacić gdzieś komuś za rozbicie jakiegoś namiotu czy coś takiego, no bo tutaj ja, majster tu nic nie ma na polu, ale jest wszystko ładnie wykoszone. I jak chcielibyście się pobujać na mojej huśtawce, tutaj, rozbić gdzieś namiot, tu jest cisza, spokój, bo tu kawałek od ludzi, od zabudowań. Droga w sumie jest, można dojechać bez problemu, gorzej jak jest mokro. Ale motocyklem przejedzie. Osobówką w sumie też, zawsze można zostawić tam na dole, tu się przejść. Tu i tak majster kosi, więc zawsze jest wykoszone. Chyba że mu się traktorek spindoli, no to wtedy jest trochę lipa. Co? Jakbyście chcieli, potrzebowali gdzieś przenocować w Bieszczadach, rozbić namiot, nie ma problemu. Tu jest dużo pola. Możecie wpadać. Jak to się mówi, za darmożkę. A co tam? U góry jest gdzie rozpalić ognisko w razie W. Majster tego drewna trochę sprzątnie, ale jakieś gałęzie zostaną. Tam u góry są patyki jakieś. Jakieś ognisko można rozpalić. Nie wiem, no czemu nie? Zawsze przyjechać, pogadać, przenocować w namiocie. Dlaczego nie? Przecież co? Ziemi mi nie zabierzecie. Ostrówka może nie rozkręcicie. Może. A jak faktycznie macie gdzieś tutaj przejeżdżać w okolicach Soliny, bo to jest niedaleko od Soliny. I w ogóle no do Ustrzyk jest kawałek. Ale do Soliny tutaj na przełaj, tak można powiedzieć, przez górki, tymi różnymi drogami, to nie jest tak daleko. Paręnaście kilometrów. Tutaj jest się gdzie rozbić.
Jest jakieś miejsce na ognisko. Tu gdzie gwiazda stoi. Teraz tu wykosiłem, to będzie i tak jeszcze więcej wykoszone, tylko kosiarkę muszę ogarnąć drugą. Ogniska sobie tutaj nie rozpalimy. Także w sumie jakbyście chcieli, tak to wygląda. Piękne widoki. Zachód słońca to jest mega, wam powiem, latem. Tu jest bardzo długo ogólnie widać się, widoczność jest bardzo długo. No i co? Jakby ktoś chciał, gdzieś przejeżdżał, a faktycznie miałby gdzieś płacić komuś za jakieś pole namiotowe, ileś tam, to jak chcecie, to możecie wpadać do majstra. Majster wam to udostępni za free. Nie ma problemu. Syfu tylko, żebyście nie zostawili i tak dalej. Ognisko można zapalić, nie spalcie mi lasu. Nie ma problemu, myślę. Jakbyście chcieli, możecie wpadać. Wbijać tu. Mówię, dojazd jest, bo ja gwiazdą śmigam, BM-ką śmigam, maluchem tutaj dojeżdżam bez problemu. No chyba że jest mokro, to maluchem, no maluch jeszcze wyjedzie, ale takie, no bardzo niskimi autami tutaj nie przejedzie się na pewno. Ale zwykłą osobówką nie ma problemu. Dlatego mówię, że jakby ktoś był zainteresowany, gdzieś był w pobliżu albo coś i faktycznie miałby gdzieś płacić komuś coś, a tu co mi to? Zawsze można pogadać czy coś. Integracja, wiecie co chodzi. No, ale nie, no naprawdę, poważnie. Jakby ktoś gdzieś przejeżdżał, czy motocyklem, czy czymś, z namiotem, czy coś i nie miałby gdzie, no wiadomo, kibelka tu nie ma, bo nie ma, majster jeszcze nie ma. Będzie, mam się za to wziąć, ale nie mam kiedy. I tak dalej. Czy czyste łono natury tutaj u majstra na rancho, ale jakby coś, to naprawdę możecie wbijać, tylko poinformujcie mnie wcześniej, czy na numer telefonu, czy coś napiszcie gdzieś, cokolwiek. Nie ma problemu. Dobra, to co? Ja biorę wana, zjeżdżam na dół i biorę się za to drewno. Może jeszcze ostrego dzisiaj, rurkę muszę mu jeszcze wymienić, a może innym razem. Dobra, biorę się za to drewno najpierw, muszę to załadować, porąbać i... A jest ciężko, no słońce pali dzisiaj wyjątkowo, także jest fajnie. Dobra, wracam do Was za chwilę. Kosiareczka już jest na przyczepce, na busie. Niestety trzeba było ją wyciągnąć ręcznie, bo w Malczanie chyba sprzęgło siadło. Zresztą jest już rosa siadła i kurczę grzebał trochę. Ale coś ze sprzęgłem jest nie tak i albo coś na lince gdzieś przyblokowało, albo siadło sprzęgło, nie wiem. Muszę to zobaczyć, ogarnąć, wjechać na kanał i zobaczyć, co się z tym stało. Tak czy inaczej traktorek wyciągnąłem ręcznie.
Z Andzią na pasach, żeśmy to jakoś wytachali do góry. Nie dość, że traktorek został na dole, to jeszcze maluch się tam utopił i jeszcze musiałem busem go wyciągać. Dobrze, że trochę tego drewna naładowałem. To go obciążyło na tyle. I jakoś to wyszło. No i co? No i tyle. Lecimy do domciu, bo już wieczór się robi. Znaczy to już późno jest, nie wieczór. Tak jak mówiłem, jakby ktoś chciał i miał ochotę wlecieć tutaj z namiotem czy czymś, nie ma problematyki, tylko piszcie wcześniej. Czy dzwońcie i nie ma problemu, ogarniemy temat. Zawsze można przenocować czy coś, zapalić jakieś ognicho, pogadać, nie ma problemu. Dobra, a tak to ja się dzisiaj z wami żegnam, więc do zobaczyska, trzymajcie się, hej!